Tutaj Ojczyznosław z kolejnym materiałem dotyczącym The Boys. Moje zetknięcie się z tym serialem było jak najlepsza randka z dziewczyną twoich marzeń albo z chłopakiem twoich marzeń. To było coś niesamowitego. Po całym zalewie M C U przez prawie dwadzieścia lat dostaliśmy chłopaków, którzy nie patyczkowali się. Chłopacy potrafili ubrudzić sobie rączki. Chłopacy potrafili zrobić to, czego żaden bohater M C U nie byłby w stanie zrobić. Czyli mianowicie ubrudzić sobie rączki. Dlatego ten serial był taki udany. Dlatego miał tak wysokie noty. Dlatego był po prostu świetny. I uważam, że był lepszy niż dużo projektów Marvela. No i czas mijał i dostaliśmy czwarty sezon w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku. I w końcu byłem w stanie sobie wyobrazić, jakby doświadczyć na własnej skórze, jak to było kiedyś, czekając na każdy odcinek po tygodniu. No bo pierwsze trzy sezony obejrzałem w chyba w trzy albo cztery dni. Poleciliście mi go, za co serdecznie dziękuję, bo gdyby nie te wasze non-stop komentarze, że hej, musisz obejrzeć Boys, zobacz Boys, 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 Boys i jeszcze raz Boys, to bym pewnie tego nigdy nie obejrzał i bardzo bym żałował. Także pierwsze trzy sezony poleciały w trzy albo w cztery dni. No i musiałem czekać tydzień na kolejny odcinek każdego sez-, każdego odcinka czwartego sezonu. I to było jak czekanie w męczarni. To było jak czekanie na urodziny, które <laughs> nigdy nie nadejdą. Um, ale, ale mam pewne uwagi, bo mimo że pierwsze trzy sezony były świetne, Eric Kripke tutaj zrobił naprawdę świetną robotę, um, no ale to materiał źródłowy tak naprawdę zrobił świetną robotę. Aczkolwiek pierwsze trzy sezony były bardzo udane. Czwarty, no już powiem wam niekoniecznie. Mam kilka takich poważnych uwag dotyczących czwartego sezonu. Mam nadzieję, że w piątym, czyli niestety ostatnim, się to no po prostu nie powtórzy. Mianowicie czwarty sezon jest, no nie oszukujmy się, ale najsłabszym ze wszystkich. E, przede wszystkim krew, bluzgi, tego jest po prostu za dużo. Nie wierzę, nie wierzę, że to powiedziałem, ale, ale przejadło mi się. Kiedy Butcher w pierwszym sezonie, czy drugim, czy nawet trzecim mówił siema p***ki, coś tam, coś tam, e, no to było to zabawne, bo to było coś, czego wcześniej nie doświadczyliśmy. Żaden superbohater, yy, czy superwróg, czy w ogóle w, jakby w produkcji superbohaterskiej nie uświadczyliśmy zbyt dużo przekleństw, zbyt wielu bluzgów, a tutaj to było rzucane mięso na lewo i na prawo. I to było nawet zabawne. Ja wiem, że to takiej nie jest zbyt, no, zbyt górnolotny jakby humor, ale było to zabawne, bo było to coś nowego. W czwartym sezonie no trochę przegięli z tym. To znaczy nadal to było zabawne i tak dalej, i tak dalej, ale mam wrażenie, że za mocno naciskali na te właśnie przekleństwa, na kontrowersje, na, mm, na szokery. Za mało skupili się natomiast na fabule, bo to jest bardzo ważny element tego filmu, tego serialu. Bo chodzi o to, że Boys chcą pokonać Homelandera, czyli ojczynos, <laughs> Ojczyznosława. Tłumaczenie jest giga przezabawne swoją drogą. I to jest ich główny cel. No nie? I, i na tym skupiały się pierwsze trzy sezony. A czwarty sezon, nie wiedzieć dlaczego, jakby troszeczkę odszedł w boczną alejkę. To znaczy ich głównym celem nadal było pokonanie Homelandera, ale było tam tyle takich... To było... O, wiem. To było jak picie rozwodnionego do granic możliwości soku. Kupujecie sobie taki sok do rozrabiania, no nie? Wlewacie powiedzmy tyle do szklanki i dajecie tyle wody, no nie? I to jest mega słodkie. A czwarty sezon to jest tyle wody i tyle soku. Nadal jest to sok, nadal jest dobry, ale to już nie jest to. Aktorsko każdy wypadł tutaj wyśmienicie. Moimi ulubionymi aktorami, którzy zrobili naprawdę mega robotę, no to oczywiście Antony Starr, czyli Homelander, Jack Quaid, czyli Hughie Campbell, Karl Urban, Rzeźnik, ale nie możemy zapomnieć o Ryanie, czyli synie Homelandera, w tej roli Cameron Crovetti. Naprawdę ten dzieciak sporo namieszał, bo czwarty sezon skupia się bardziej tak na mm, tym, żeby przekabacić właśnie Ryana na stronę chłopaków, bo tylko on jest w stanie pokonać Homelandera, bo jest jego synem, ma podobne moce, tylko no właściwie jest mniejszą wersją Homelandera, jest słabszy, ale na tyle silny, że po jakimś tam czasie, po treningu byłby w stanie go pokonać. I tutaj mm, czwarty sezon uważam, że skupiał się bardziej na nim, pokazywał Jego przemianę, jego przemianę z takiego nie wiadomo kogo, no bo był takim mamim i mamim synkiem, był takim, wiecie, no takim zwykłym chłopaczkiem. Nagle wkroczył w ten świat Homelandera i słupków, wkroczył w świat chłopaków, miał mieszane uczucia co do, co do tej całej sytuacji i tu widzieliśmy taką jego przemianę. Um, I czwarty sezon pokazywał nam, jak tak naprawdę Ryan zmienia się w Homelandera, czyli zmienia się w coś, co boysi chcą zniszczyć. No i teraz wiadomo, no nie będą mogli. Wydaje mi się, że ostatecznie Ryan um, weźmie stronę ojca i chłopaki będą musieli zabić zarówno jednego, jak i drugiego. No ale jaki będzie piąty sezon, no w sumie tego nie wiemy. Mam wrażenie, że czwarty sezon budowany był tylko i wyłącznie na szokerach, takich jak na przykład latające owce albo cała ta akcja z petardą. No i nie zapomnijmy o Neganie, czyli Jeffreyu Deanie Morganie, który odegrał tutaj bardzo znaczącą rolę. Jest on um, kimś, kto pomagał rzeźnikowi w całym tym misternym planie, no ale okazało się, że jest kimś kompletnie innym. Tak jak pierwsze trzy sezony oceniałbym bardzo, bardzo wysoko, tak czwarty muszę tutaj zjechać o jedną albo dwie oceny w dół, ponieważ wydaje mi się, że twórcy po prostu zapomnieli, czym są chłopacy. Mam nadzieję, że to wszystko się naprawi w piątym sezonie, że zobaczymy ten konflikt um, Homelandera i Rzeźnika i wszystko wróci na dobry tor, że pokażą w końcu, co tak naprawdę uczyniło z Boysów taki fenomen. Um, czwarty sezon nieco gorszy niż pierwsze trzy, taka ocena powiedzmy na zachętę siódemeczka, może siedem plus. Nadal naprawdę warto, bo jest to godny polecenia serial, jest to czysta rozrywka, ale moim zdaniem tutaj twórcy przesadzili, poszli w szokery, a nie w fabułę. No ale dajcie mi znać, co wy o tym sądzicie. Czy czwarty sezon według was dowiózł, czy jest um, godnym następcą trzeciego sezonu? Czy uważacie tak jak ja, że jest tutaj no nieco gorzej, ale to w sumie dobrze, bo po tym takim złym smaku będzie czas na deser w postaci piątego sezonu? Rozpisujcie się wszystko, co chcecie na temat czwartego, trzeciego, drugiego i pierwszego w sumie sezonu The Boys. A ja czekam na piąty sezon Chłopaczków. Na razie.